Kochani, pozdrawiam serdecznie z Kiszyniowa, z Mołdawii. I jestem tutaj z Andrzejem, pastorem z miejscowości Leowa. I jest to człowiek, pastor, którego wspieramy po powodzi, która miała miejsce tutaj w Mołdawii. I chcę Wam bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przekazaliście finanse, przekazaliście po prostu swój dar finansowy dla Andrzeja. Wszystkie informacje związane z tym, z jego sytuacją, z moją prośbą też dotyczącą pomocy dla Andrzeja znajdziecie na naszej stronie internetowej m p m kropka org kropka p l. Tam ta cała sytuacja jest opisana i są zdjęcia, jest filmik też, na którym Andrzej pokazuje, jaka sytuacja, prosi też o pomoc. Teraz jesteśmy tutaj właśnie tylko po to, dlatego głównie, żeby powiedzieć Wam, wszystkim Wam, którzy przekazaliście swoje pieniądze po prostu na pomoc dla Andrzeja, powiedzieć, że bardzo serdecznie Wam za to dziękujemy i Andrzej chciałby osobiście Wam przekazać kilka słów, więc oddam mu teraz właśnie głos. Andrzej, пожалуйста.
Дорогие братья, я очень благодарен за вашу помощь, за ваши молитвы. И во имя всех детей, которые там изучают Слово Божие, тренируются там, большое-большое спасибо.
Dołączam się do tych, do tych podziękowań i Panu Bogu niech płynie za wszystko wszelka chwała. Zobaczcie może na Google czy na, na mapie gdzieś tam, gdzie jest miejscowość Leowa.
Да.
E, około stu kilometrów, nieco ponad sto kilometrów od Straszeni. Może kiedyś ktoś z Was się tam wybierze i osobiście spotkacie się z Andrzejem, zobaczycie wspaniałą pracę, którą ten kościół wykonuje w kilkunastu miejscowościach naokoło tej, tej, tej miejscowości Leowa. Poprzez taekwondo, poprzez pracę ewangelizacyjną, różnego rodzaju pracę misyjną. Wspaniała to jest praca, zachęcam Was do tego i niech Was Bóg błogosławi.
Аминь.
Andrzej, a тебе большое спасибо за твое служение и за все, что вы делаете в Moldavii.
Вам тоже. Вам тоже. Пусть Бог вас благословит.
Mulțumim frumos, Slava Bogu. Давай, брат мой. Cu Domnul Iisus, z Bogiem.
Аминь.